Jo, hej, cześć, siemanko, w tym odcinku powiem wam, jak zagrać sobie na iOSie, czy to na iPhone'ie, czy to na iPadzie właśnie w Fortnite'a. Niestety gracze właśnie na iOSie zatrzymali się tam w trzecim sezonie drugiego rozdziału, także w tym odcinku właśnie pokażę wam sposób, jak sobie zagrać na iPhone'ie bądź iPadzie i dodatkowo jeszcze pokażę wam, jak zdobyć sobie dwa ekskluzywne style do skinów. Ale zanim do tego przejdziemy, to zachęcam was do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Ja tymczasem nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Mordo, mordo, sorry, że ci przerywam w oglądaniu tego wspaniałego odcinka, ale jeżeli nie wiesz, to streamuję na Twitchu, wbijaj i zostaw followka, dzięki. Także jedyne, co wystarczy zrobić, to będąc na iPhone'ie bądź na iPadzie w przeglądarce wpisać sobie xbox kropka com slash play. No i jeżeli to już wpisaliśmy, no to załączy nam się strona Xbox, gdzie mamy Fortnite, Play Fortnite with Cloud Gaming for free, no subscription required. No i w tym momencie klikamy Play for Free, następnie klikamy sobie Get Ready to Play i teraz tak jakby naszego ekranu głównego, że tak powiem, musimy kliknąć sobie ten przycisk, który tutaj pisze, a następnie przenieść właśnie. Także jak widzicie, ja już sobie to zrobiłem i mam właśnie Cloud Gaming na ekranie początkowym, tak to się nazywa. Teraz wchodzimy sobie właśnie w Cloud Gaming od Xboxa i teraz znowu klikamy tutaj Accept, Play for Free, Sign In. W tym momencie musimy się zalogować na nasze konto Microsoft. Jak widzicie, ja już się zalogowałem na moje konto, no i w tym momencie wskoczy mi zarówno jak i wam przycisk Play. W tym momencie jedyne co robimy, to klikamy, obracamy sobie oczywiście telefon, no bo w pionie nie będziemy grać w Fortnite'a. No i teraz mamy ekran Launching with Cloud Gaming. Fortnite nam się włącza w tym momencie. Let's go, jak widzicie, Fortnite się załącza. No i w ten sposób możemy sobie zagrać w Fortnite'a właśnie na iOSie. I jeszcze co do tego, jak odebrać te dwa ekskluzywne skiny, o których wam mówiłem również we wstępie, no to po wejściu właśnie do Fortnite'a na iOSie dzięki temu sposobowi zdobędziemy jakby automatycznie do naszego konta zostaną przypisane dwa style do skinów Master Chiefa oraz skina Marcusa Fenixa. Co ważne, te skiny trzeba posiadać, żeby dostać właśnie te ekskluzywne, ekskluzywne style i ogólnie te style są do zdobycia na Xboxie. Także jak widzicie, nie dość, że możecie sobie zagrać Fortnite na iOSie, to jeszcze zdobędziecie darmowe style, które są ekskluzywne dla posiadaczy Xboxa, kiedy wy tak naprawdę tego Xboxa nie posiadacie. I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Trzymajcie się i cześć.